Dopowiem, nie żebym się śpieszy albo że panikuję, tylko po prostu im dłużej to będzie trwało, tym jakby tak jakby, jakby być bardziej po prostu żenujące, nie? Tutaj ludzie też jakby nie wiedzą, o co chodzi, kurwa, ja sobie chodzę jak pierdolnięty jakiś, kurwa, oni nie wiedzą, się latają i to też jest dla nich żenujące, a y, w taką normalną, tradycyjny sposób ja nie oceniam, ja jestem głupi idiotą, to jest prawda, nie? I to ja zachowuję się niemądrze i to, ale to, to nie też nie żadne zgrywy, tylko to jest no, fakt, kurwa, nie? Ale po prostu no nie potrafię, no mam taką ułomność, że po prostu no nie potrafię, nie jest jakaś duma, no ale no, no, no za to się na mnie nie, nie, nie możecie za mnie się na to gniewać, ani też mnie jakby, jakby podziwiać za to, za, za to. Dlatego to miejmy ustalone. Ja jakimiś własnymi sposobami uważam, yy, yy, no chyba, że czegoś nie wiem, że jakiegoś, nie wiem, kurwa, jakiegoś tam faktycznie jakiegoś yy, czegoś, czego jakby nie jestem w stanie w ogóle, bo mm, z, zrobić sam, sam osiągnąć. Ale tak jak nawet pieniądze, to to już pomijając te, kurwa, te, te największe firmy na świecie, kurde, trochę więcej jakby rozumiem, wiem, yy, a, no ale ja w inny sposób potrafię to jakby ten, yy, w inny sposób taki, który po prostu jakby ta, ta druga strona jakby będzie jakby rozsądna i będzie fair, nie? No to się wszystko będzie okej, nie? Wyjdzie, ale yy, w sumie dla tej drugiej strony też jakby jakby bardziej opłacałoby się strzelać, kurwa, do mnie, kurwa. No, czy tam, yy, no tak. No ludzie to nie za takie rzeczy po prostu ten, ale no i problem z tym, że po prostu każdy chciałby, ale ja jakoś jakby do mnie, no, no, to jest złe, przysięgam wam, znaczy to, to wiadomo, że to jest chuj, no, pojebany człowiek, ale no to, to musimy ustalić, nie? Nie to, żeby być liczyć cały czas i tak jakby, że mi się powiedzieli, powiedzieli, nie, nie powiedzie mi się, nie? W ten sposób. I tyle, nie? I, i po prostu, albo po prostu wypierdalacie mi jakoś, kurwa, yy, czy ja sam to mogę osiągnąć, tylko yy, jakby, yy, rozumiecie? A jak nie, no to, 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 to bez pretensji, nie? Ja mogę nie rozumieć, czemu nie, a przed, albo em, bo to się nie uda, ten, to naprawdę u mnie trwa tyle lat ze świadomością tego, że i po prostu nawet nigdy o tym nie pomyślałem. Przysięgam na wszystko, że ja nawet nigdy nie pomyślałem o tym, żeby kurwa, jakby, ja to tak jakby nie, dzisiaj, no, u, u, no nie, że ucz, ale po prostu nigdy o tym nie pomyślałem. Nawet nigdy jak rozwiązałem wiele problemów, problem, jakichś tam problemów, to tam zastanawiałem się i coś rozwiązać. Ale nigdy nie pomyślałem, kurwa, jakby, no, on żadnym on przez myśl nie przeszło, nie? I to też ja mam ten problem z tą moją kobietą, kurwa, ona, to, jeśli tam nieważne, co się dzieje, nie? Yy, dlatego moje zachowanie nie jest mądre, nie? No. I też ja, no, no. I tyle. To żeby było jasne. A ja, jak ja tak dopóki będę z wami i to, to co będę robił, to, to nie będę robił, robił krzywdy. Yy, znaczy, no teoretycznie no będę jakby pewnym ludziom, nie? Ale tak według mojej, yy, ja o, yy, po prostu oświadczam, że po prostu ja wszystko będę robił w dobrej wierze. I to jest prawda. Nie jak ci politycy to wam mieszkania zostawiają i sprzedają fuj, nie? W dobrej wierze, ty. No, na razie.